Oto zaczęło się lato znów, spełnienie naszych wszystkich złotych snów.
Kiepsko słychać, bo y, jesteśmy w bardzo ważnym miejscu.
Słońce mocno praży.
To jest mianowicie z tyłu, kurwa, Białka. E, u stóp e, grapy jesteśmy i to jesteśmy, znaczy się, że jesteśmy w miejscu, gdzie się kurwa wszystko zaczęło. Szukaliśmy tych dwóch win, które tu zostały zakopane w dziewięćdziesiątym piątym roku i ich kurwa nie znalazłem. Ale znalazłem w sklepie u, u Kasi. E, chciałem kupić jabola, a ona mi powiedziała, że mi nie może sprzedać jabola, ale da mi e, marudę, marudera, chuj wi. Słuchajcie, dostałem kurwa beczka wiśniowa, litr mocna. I, i to jest podobno jabol tutejszy. I to jest jabol. I dziewiąta okrągła część e, odcinka, beczka wiśniowa, litr w Jurgowie, zdrowie.
Wlewamy siebie w lecie złoty płyn, tańczymy potem pogo, robimy dym. Pomyślny bardzo wypas, gardła test, bo na upały browar najlepszy jest. Lato z browarem, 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 lato z browarem.